Hej, siemano, cześć i czołem, z tej strony Rashibo i kontynuujemy naszą zabawę w Borderlands jeden. Jest ze mną Mistrz Mawsz.
Siemano.
Dobra. I tak jak w ostatnim odcinku biegliśmy do tego ziomka, żeby mu oddać żarcie, no i tak, no już tutaj zwęszył nas ginolem. I teraz możemy iść dalej.
Tak.
O, i teraz dostaliśmy ten sklep, nie?
Tak.
Trzeba iść do niego.
Teraz kupimy sobie granaty.
I to nie jednego, ani nie dwa, bo trzy. Dobra. Tylko wiesz co, tu zaraz będzie trzeba jeszcze zrobić chyba jedną rzecz. Albo dobra, to później się zrobi.
To znaczy?
Więc w następnym odcinku muszę sprawdzić dźwięk. Dokładnie. Bo nie sprawdziłem podczas strzelania. Mikrofony są dobrze ustawione, ale reszty nie.
Rychło w czas ci się przypomniało.
A? No jak zawsze. Dobra. Więc dobra, co tutaj ma? Rifle ammo upgrade. Nie, ja bym chciał shotgun shieldsy. I grenade ammo, okej.
Sprzedaj.
Ja tu mam S M G dla ciebie. Chcesz? Purpurowe.
Dawaj.
A, nie mam kasy, dobra.
A gdzie jest do kupienia?
Tutaj, w tym... W magazynie.
Obok.
No. Czekaj, cancel.
O, to na siódmy poziom, to po cholerę mi.
No wiesz, może na później, nie?
To se znajdę.
No w sumie i tak taka... Prawda, że najbezpieczniej tu będzie chyba lucić, no ale... O, moje ulubione sticky grenady. <laughs> A kurde, żebyś wiedział, że je kupię, kolego. Dobra, tu mamy sticky grenady, tu mamy to.
Graj tu z psycholem.
I like explosive. Dobra. A on nam teraz odblokuje tutaj tę misję, eventówki? Nie, nie?
Nie wiem, to misję trzeba oddać. Tylko komu?
Hmm, zaraz ci powiem.
No, temu tamusiowi.
Któremu?
No, temu na krzesełku tam.
A, dobra. O wow, ale spike. Temu tam łosiowi na krzesełku. Gdzie jest łoś na krzesełku? Ej, to są banditos. Ostrzeliwuję się z nimi. Potrzebuję heavy fire. Cover fire.
Dobra. E, zaraz tutaj tego łoś...
No, w końcu level.
Pup skag. Jej. W ogóle te wszystkie skagi, to czym one tu się różni... No, no już nie niuchaj. E, dobra. Okej, nine, nine toesa mamy ściągnąć teraz już. To co, lecimy tam od razu po niego? Czy coś jeszcze?
Jo, jo, jo. Idziemy. Tylko daj mi wyjebać to ładnie.
Co?
Daj mi to wysadzić.
Dobra. Ej, piesek za tobą biegnie.
O, cześć Azor. Już nie.
Biegu. Już nie biegnie. Dobra. Ty chyba... Co ty tu za zoo odpaliłeś? Co?
Jakie zo?
No to za tobą co biegnie.
No moje pieski. Wygłodniałe.
Kurczę, fajne, fajna jest ta strzelba, ma klimat. W ogóle którędy mamy iść teraz? O, tędy, dobra.
Na rondzie w lewo, drugi wyjazd.
<laughs> Ta, ale nie takim bydgoskim, nie? Drugi w lewo to najczęściej tak... Tak cię wywiózł?
Ty mi nic o bydgoskich rondach nie mów.
<laughs> A co, dalej ci się nie podobają? Nie zmieniłeś zdania?
Nie.
Tak, i tak najlepsze było do myśla jechać, nie?
Ta, to na pewno tam, jedź, jedź, kurno.
<laughs> Mówiłem, że się nie zgadzały koordynaty, no. Mówiłem, że coś mi, coś mi nie banglało.
No bo jak to mogło być w centrum Myślęcinka? No jak nie?
Oj tam, oj tam, cicho. <laughs>
Czego ty szukałeś? trzydziestometrowego komina?
Nie. Nie, czego my wtedy szukaliśmy?
No browaru, ty mówisz, tam będzie taki duży komin, będzie go widać z daleka, kurde. To w chaszczach stało.
Tak. O Boże, ten browar to i tak była najlepsza rzecz w sumie do tej pory, którą zwiedziliśmy.
Wiesz, że ta jedna piwnica jeszcze została do obadania, nie?
Jaka jedna?
No ta tak, gdzie było to wszystko zawalone.
Serio?
Mhm.
A my tam nie wredziliśmy w końcu? To jeszcze jakaś...
Nie.
O Boże. Będzie trzeba to nadrobić.
Mhm. Tam widziałem, że to fajnie jest.
A skąd ty miałeś zdjęcia jakieś?
No były.
Kurde, będziemy musieli tam iść. Będziemy musieli się jakoś po drodze wybrać.
A my tak na Chojraka idziemy, na który to jest poziom misja? Dobra, na czwarty.
Wiesz co, ty mówisz o bieganiu na Chojraka, a byłeś w sklepie i obkupiłeś się w upgrade'y? To były upgrade'y broni, amunicji.
Może były. Kupię później.
Ten duży. A dobra, dawaj.
Ty, przecież granaty ja mam. No jo, w ciebie rzuciłem, ty.
Ja też mam. Eee, tam jest siódemka. No dobra, usiadł na nim. Dobra, złapał, przykleił go. O, prawie. Dobra. O, lololololololo. A trochę to się niebezpiecznie już robi w sumie.
No, schowajmy się w domu.
Ku. Ej, no masakra po prostu.
Zaraz padnie, ha?
No, zachlastałem go kolbą.
Pst. Ty brutalu. Wow.
Czy ja w locie złapałem second winda?
Tak. O kuźwa.
<laughs> Ale fajne. Nie, bo rzuciłem granat i w sumie zraszowałem na tego pieska i się skapnąłem, że granat się nie przykleił. Tylko został za jego plecami.
Chuj, z granatem mi się pestki skończyły.
Chodź tutaj. Jakieś znajdziemy dla ciebie. O, teraz ten perki.
Czekaj, z czego ja korzystam? Pistolet.
Rrr. Ja bym chciał dostać jakieś... Jakieś miejsce, gdzie będę mógł sobie uzupełnić pestki. Dobra, co, może skoczę do tego graveyardu tam.
Pistolet maszynowy. O, kurwa, nie stać cię na to.
Nie masz kasy?
Nie.
Dobra, ja tu zaraz popchnę misję do przodu to.
Dobra. Na szczęście zostawiłeś mi w skrzyneczce.
Co, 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 co zrobiłem?
Skrzyneczkę mi zostawiłeś z amunicją.
Aha, no to dobrze. Teraz tutaj dalej. Tak, dobra.
Masz mapę.
No wiem, wiem, ale nie przywykłem do używania w sumie po, po tym, jak nagrywałem ostatnio dużo tego.
Zauważyłem, że nie przywykłeś. Patrz, myślęcinek.
Wow. Ja. Nie przypominam. Kurde, będziesz się teraz tego czepiał, co?
Aha.
Wow, znalazłem fajną strzelbę, ale w, w chuj wolną. Że tak to, że tak się wyrażę. Dobra, berserker. Jak się używa berserka?
Tu już masz umiejętność?
No. O, zarąbiste. Jolo.
Co ta umiejętność daje?
<laughs> O Boże, byśmy się zobaczyli na nagraniu. Biegnę po prostu i mam wszystko gdzieś.
Dobrze, zobaczę. No giń.
A ty nie grałeś jeszcze tym berserkiem?
Nie.
Zarąbiste, spodobałby ci się. Taka kupa miecha po prostu biegnąca do przodu.
Na razie żołnierzem i hunterem gramy.
No, Hunter jest bardzo spoko, nie? A żołnierz ma w sumie bardzo fajną tą wieżyczkę. Chociaż Bloodwing też jest bardzo mocny, nie?
Tak.
Dobra. Idziesz?
No, ewentualnie mogę iść.
Dobra. Okej, to teraz tędy, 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 do... No, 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 Batman! To the Batcave.
Co ja żebym podnieść?
Tu masz znowu amunicję, nie? Jakbyś chciał.
Aha, pistolecik. jedenaście, pięć.
Dobra.
Weźmy sobie pistolet.
No i co strzelasz?
Ja nie strzelam. Jestem grzeczny.
Do mnie strzelał.
To mu też strzelę. To mu przejdzie.
Strzeliłem mu. Mu i go.
Kurde, trzeba coś sprzedać, bo się hajs nie zgadza.
Wiesz co? Jest problem taki, że oni są tam bardzo z tyłu.
Nie martw się, nieraz zginiemy.
Dobra, kij z tym, biorę F-kę, odpalam. Chodź tu! Jolo! Walrus Punch!
Ty, ale zostaw mi kogoś.
Dawaj.
No, już szmaty tarcze mają, kurde.
No właśnie. Co ja wiem, na co się zrobię? Ja się zrobię na L M G i te machine guny. Tylko nie mam w ogóle do nich pestek. Mam piętnaście naboi do tego, okej, spoko, nieważne, tematu nie było. Wiesz co, w sumie, w sumie furię mogłem zostawić tutaj.
Najważniejsze widzę skrzyneczkę.
No. Safety first. <laughs> Jak to było? He has three balls? Tak, on ma trzy jajca podobno.
A nie wiem. Najpierw skrzyneczka, może coś będzie do strzelania. O, jest.
No i zaraz będę miał second winda.
Czekaj, może broń zdążę zmienić?
E, byś musiał mnie podnieść, wiesz?
Chwila. Dobra.
I to bardzo szybko.
Lepiej. O, ten się zawsze musi u góry skampić.
No nie no, chciałem uciec przed nim to.
Tak, tak. Tak to się teraz nazywa.
O, i właśnie, widzisz, pier pier pierwszy boss już zostaliśmy w dupę. Gdzie nas wywaliło?
No początek.
Boże, aż tyle?
Nie marudź, biegnij.
Kurwa.
Jaką kondycję będziesz miał?
Ta. Nie chcesz wiedzieć, co widzę.
Co widzisz?
Twoje poślady tylko.
A, nie ma ładnego widoku.
<laughs> Ups. Wypadnij za mapę. Nie, użyję na nim ultimate'a.
Dobra, granatem.
Chodź tu.
Już?
No.
Zostaw mi go. No, to żeś mnie zostawił.
Tam jeszcze jeden jest.
O, podpalający.
Ups, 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 ups.
Biorę.
Dobra.
Gdzie on jest? Chodź tu, piesek.
Tu są pukawki. Dwie kamperki.
Ty co? Co ja żem wziął?
A co żeś podniósł?
Właśnie nie wiem. Coś podpalającego.
No to rzuć okiem sobie.
Już mi się podoba.
No to dobrze. A, ty żeś się tu rzucił i obiecował od razu to, tak?
No.
Nieźle.
Tylko było dla mnie akurat ten S M G.
Dobra. O, ja mam trochę naboi więcej do karabinku tego.
O, o. Co ja tu mam za umiejętność? Przesunięcie fazowe.
Ale to co to będzie robić?
Niewidzialność i niewiarygodne zwiększenie szybkości poruszania się.
Nie, jak niewiarygodne to na tą grę to może być wszystko. Dobra, biorę te kamperki. Sprzedamy na markecie.
Zawsze biorę wszystko i zawsze się mu sprzeda. O, ammo w kiblu. Po drugiej stronie byłeś? No chyba też się to opierdolę.
Nie, ja tam po drugie już chyba zebrałem wszystko, co było.
No.
Dobra.
A kibel?
A tam kibel to mam gdzieś. Znalazłem lepszą tarczę. Tak, lepszą? Nie no, kurno, nie lepszą. No zdawała się lepsza, no.
To się sprzeda.
No.
Chodź do windy.
A to jest winda, ja to zawsze wskakiwałem na pałę. Kurde. I teraz zauważyłem, że mi dupsko utyło na tej postaci i już nie mogłem w ten wskoczyć sobie tak. W ogóle gość jest dobry, biegnie sprintem i zmienia tak spokojnie magazynek w rękach.
A kto bogatemu zabroni?
No. Dobra, czekaj.
Ty, może mam hajs w końcu na upgrade'a.
Combat rifle. Nie mogę sobie ulepszyć. Hmm. Było.
Karabin szturmowy. czterysta dwadzieścia pestek. O. Nie stać cię na to.
E. E. No jak zwykle na wejściu impreza. Dobra, kisem. Chodź tu. Tu, tu. Który jeszcze? Podoba mi się.
Co?
Ultimate tego. Berserka. Tak, tak bardzo pokazuje prawdziwego mnie. Jolo!
I biegnie do przodu taki nafazowany gościu. Dobra, gdzie mam teraz oddać questa, nie? A, dobra. Zobaczyłem błysk za mną i nagle gdzie ty jesteś. Okej, spoko, nie?
Tu.
No widzę.
Jakaś dziwna to umiejętność, kurde.
Czemu dziwna?
Ja się czułem, jakby jakieś zombie szło.
Nie, no ale bardzo dobra. Do ucieczki bardzo przydatna.
O, już musiał je wkurzyć, nie?
Nie, ja jej nie wkurzyłem. Nie moja wina.
Nie, nie. Na pewno Tuska.
Żebyś wiedział.
Rudy skurwiel.
Co? <laughs> On jest rudy?
Kto?
No Tusk.
A nie wiem. Do ptaka strzelałem.
A, myślałem, że o Tusku mówisz, że rudy skurwiel.
A to nie wiem, może jest rudy.
Ty, jakiego... Jakie Tusk ma włosy? Ej, no tak...
Jezus, ty masz teraz dylemat, nie?
<laughs> No tak. No, jakie włosy ma Tusk? No kurde. Ej, no różowe normalnie.
Ta zagadka, kurde.
Będzie trzeba to sprawdzić na następny odcinek. Kurde, jakie Tusk ma włosy.
Masz, masz nieżyciowe problemy. No kurde.
Ła, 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 gryzie mnie.
Sfryzowałem się z lekka.
Ej, ten karabinek mi się podoba. Dobra. Ja wiem, że tu już do tej skrzyneczki biegniesz.
Który?
Do tej.
<laughs> Źle skręciłem. Tarczę. A nie wiem, ja porównam, to ty mi zajebiesz, nie? A.
Nie. Zostawić tą lepszą.
Dziękowo. No to co, skrótem, nie?
No.
Ła, to bolało.
Dobra, już co, idę za tobą tym skrótem, bo zaraz mnie tam coś za... Zagryzie.
Fajnie, fajnie wyglądało, taka kupa mięsa spadała.
<laughs> Czekaj. Eee, zwiększa berserka, melee damage, maximum health,
A co ty teraz sprawdzasz? Tarczę?
level upa. No i level upa dodaję.
Aha.
Wiesz co, ja idę pod tego perka w stu procentach, bo on jest zarąbisty, mi się on podoba. Gdzie się palisz do pracy, co? Dobranoc.
Jara się jak proboszcz nad ministrantem.
Yeah. E, tutaj możemy zrobić od razu tą misję z kwiatami, nie?
A nie, bo jej nie mamy. <laughs>
A i znowu było tak jak wtedy, nie? Ej, ale my już tu byliśmy.
Ale można tam iść i skrzyneczkę opierdolić.
No to co, idziemy? Zrobić skrzynkę?
E, pójdziemy to do góry.
Dobra.
<laughs> Idzie wielkie bydre i drze japę, kurde.
<laughs>
I ty narzekasz, że moja postać dziwne dźwięki wydaje, tak?
No tak. Tak, narzekam, dziwię się temu. No bo ona jakoś tak nienaturalnie krzyczy.
Ty też.
<laughs> Nie, nieprawda.
Jakiś niewyżyty murzyn, kurna, w porno.
I dobra, i do przodu. Ałaj, no skagu głupi. Masz g...
Moja po prostu jęczy, jakby pod gry nie dostała.
Jakby co?
Pod gry nie dostała.
A pod które gry?
A ile ich ma?
<laughs> Zależy.
Jak leży, o?
No, dokładnie. Ej, a czy my przypadkiem nie mogliśmy zebrać tych, tych datapadów? Co tu były?
Nie wiem.
O, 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 o!
Nie, nie ma.
Już się wkurzyły.
Ptaszki. Uuu. Chodźcie, mam karmę. W szybkim aplikatorze.
Ej, no ja włożyłem furię na nie.
I co?
No i kurde, wszystkie ty spulnąłeś.
No cóż, peszek.
Nie, dobra, jakieś dwa zachlastałem. Jezus Maria, skak.
Jezus Maria, się sfrizowałem.
Dobra. Karabinkiem ogarnąłem. <laughs> Dokładnie.
O kurde.
Co ci tam gryzie?
Brak amunicji, ale mam drugi pistolet.
Nie, to są ogólnie same karabinki snajperskie, no bez jaj, no.
Weź się sprzeda.
O, jak to powiedziałem, wypadła mi strzelba tutaj. Nie, cheap rifle. O, no jak cheap rifle, to akurat się przyda. W ogóle przydałoby się, no, powiem ci te do ten, do upgrade'u, upgrade'ów tego inwentory.
No tu Claptrapa trzeba uratować jakiegoś.
No, przydałoby się.
Nie marudź. Ja pozbieram. No tu dziennik leży, którego też nie można podnieść.
Mm, compare.
Ty czekaj, ja mam punkty do rozdania.
No to dobrze.
Co my tu mamy?
O, ale celną strzelbę znalazłem, prawie.
Weź tu coś zabij, co mnie gryzie.
A to cię gryzie dużo, ja bym ci radził się zreflektować.
Hmm.
Dobra, nieważne, już ogarnę.
Teraz mnie wkurwili. No przecież ja mam ten.
Jezus Maria. A jeszcze tu mam coś takiego jak ten... Silne uderzenie z tego, o Boże.
Strzelba dla ciebie, ja stąd idę.
Dzięki.
Dobra. Teraz poczy...
Dobra, ja też idę.
Teraz na spokojnie poczytajmy.
Okej. Uważaj! Jezus Maria. No kurczę, rzucił się na mnie z góry skubany, zobaczyłem tylko przez moment jego teksturę. Okej, ale w tym miejscu podziękuję wam za uwagę i do następnego odcinka. Trzymajcie się, hej!
Na razie.